Jesteśmy w samym sercu Krakowa, tuż przy rynku głównym, na ulicy Sławkowskiej. To tutaj, w jednym z najstarszych hoteli w Polsce, w hotelu Saskim, znajduje się nasz salon z biżuterią autorską.
Zapraszamy Was do naszego świata biżuterii.
W miejscu, w którym się znajdujemy, w hotelu Saskim, otworzyliśmy sklep w 2022 roku. Skąd pomysł na sprzedaż biżuterii w hotelach? Podczas podróży, wakacji mamy zazwyczaj bardzo pozytywne w sobie emocje, odkrywamy, doświadczamy przyjemnych chwil, a biżuteria wydała nam się przepiękną pamiątką z podróży i na tym tak naprawdę od początku tworzyliśmy filozofię naszej marki. Rok 2020 był trudnym rokiem dla naszej branży, ale w naszej firmie dał nowy kierunek działania. Zaczęliśmy współpracę z polskimi artystami i wprowadziliśmy w naszą ofertę dla klientów biżuterię artystyczną. 2020 był również przełomowy pod względem tak naprawdę zmiany i szukania dojścia do tego klienta, który nagle przestał przyjeżdżać do Krakowa. Stąd też nasza praca nad stworzeniem sklepu internetowego, który otworzyliśmy w marcu 2021 roku. Naturalne wydało się tak naprawdę szukanie agencji marketingowej, która mogłaby nam pomóc go wypromować.
Natrafiamy na firmę Verseo, która szczerze powiedziawszy w pierwszym moim odczuciu byłaby na tyle dużą firmą, że nie zajmuje się takimi małymi firmami jak my. Byłem bardzo mile zaskoczonym podejściem do chęci współpracy z mniejszym sklepem internetowym. Nakreśliliśmy sobie jakieś ramy, oferta była bardzo konkurencyjna.
I ten czynnik ludzki przeważył o decyzji na tak.
Współpracujemy na dwóch płaszczyznach. Pozycjonowanie w przeglądarce i kampania reklamowa Google Ads. Kwoty kampanii są dostosowane do naszych możliwości, ale tak, żeby osiągnąć z nich maksymalny efekt. Pozycjonowanie w wyszukiwarce, jak wiemy, to jest długofalowe działanie. Na szczęście byliśmy świadomi tego, jak to będzie mniej więcej przebiegać.
Verseo przedstawiło nam plan działania, na którym bardzo nam zależało. Chcieliśmy wiedzieć co, jak i kiedy, bo to jest najważniejsze.
Otrzymaliśmy bardzo merytoryczny audyt, bardzo szczegółowy, ale dla nas zrozumiały, z naszkicowanym planem działania i z uwzględnionym podziałem obowiązków na nas i na agencję.
Współpracując z firmą Galea, obraliśmy strategię klasycznego promowania sklepu internetowego oraz zwiększenia świadomości punktów lokalnych, tu stacjonarnych w Krakowie. Dzięki intensywnemu pozycjonowaniu strony internetowej osiągnęliśmy wzrost widoczności w top 3 prawie 35%, w top 10 blisko 52% i w top 50 ponad 69%.
Sprzedaż na całym sklepie, porównując pierwsze 3 miesiące współpracy w stosunku do poprzedniego roku, wzrosła o 30%.
Za co cenimy współpracę z Verseo? Za dobry kontakt.
Przede wszystkim za to, że poprzez nasz ciągły kontakt z naszym opiekunem, każda, nawet najdrobniejsza sprawa ma odpowiedni priorytet.
Mamy pewne ograniczenia, jesteśmy małą firmą, natomiast plan działania jest dopasowany do naszych możliwości i to jest najważniejsze, z tym czujemy się komfortowo, bo my jesteśmy laikami i my możemy sobie wymyślać różne rzeczy, natomiast ludzie, którzy są profesjonalni w tym, co robią i którym my zaufaliśmy, dają nam wskazówki i my wtedy czujemy się bezpiecznie.